Hej! Wyglądam tak, jak wyglądam, bo jest ósma czterdzieści. Jest wtorek, jedenastego sierpnia. Dziś są wyniki matur. Wszyscy chcieli zobaczyć moją reakcję. Um, obudziłam się o ósmej, chociaż to nie jest moja godzina do wstawania teraz w wakacje, umówmy się. Ale oczywiście strona się nie ładowała. Ale właśnie mi się <laughs> załadowało. Wyniki miały być pomiędzy ósmą a dziesiątą. Od dziesiątej do czternastej jest odebranie wyników w szkole, co też zrobię. Um, czekajcie, nagrywam ten film oczywiście na waszą prośbę, ale nie wiem, co się robi w takich filmach reaction video. Mam tu swoją karteczkę z kodem, oczywiście jakby loginem jest PESEL, hasło też tutaj mam. Jest tak mała, że już ją zgubiłam dwa razy, ale moja szkoła mi ją znów wydrukowała, więc thank you. Będę to robić na telefonie. <laughs> Dobra. Login. Mój PESEL. Dobra, zgadza się. Hasło. trzy, dwa. Dobra, wpisz kod z obrazka. trzy, dziewięć, sześć. Zaloguj. Niby mi poszło, a nie widzę nic. Czy znów padły serwery? W sensie, wiecie, ja się nie boję o zdanie matury. Tylko chcę zobaczyć, jak dobrze mi poszło. Halo. Może na kompie mi pójdzie. Dobra, chyba false alarm. Moi znajomi już do mnie piszą, że mają wyniki, ja się nie mogę zalogować. Odezwę się do was, jak się zaloguję. Dobra, trochę false start, bo pierwszy raz mi się od ósmej rano, jest ósma czterdzieści pięć, załadowała strona do logowania, ale jakby już samo logowanie nie. Ja o dziesiątej planuję jechać do szkoły, odebrać te wyniki, tak wiecie, namacalnie. O dobra, załadowało mi się. Loguję się. Wejdzie. Czy nie wejdzie? Próbuję przez kompa. W sensie załadowało mi się, ładowałam stronę i na kompie, i na telefonie. I jakby ten ekran do logowania załadował mi się w tej samej sekundzie. Więc spróbujmy teraz na kompie. Mam! Mam, mam, mam. O nie, widzę chemię. O kurde. Okej. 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 Tak jak myślałam. No dobra. No. Powiem wam, że jest dokładnie tak, jak się spodziewałam. Dokładnie. Nice. Idę się pochwalić rodzicom i no. Dobra, trochę się ogarnęłam, puściłam wam nowy film, e, pościeliłam łóżko, ubrałam się. Stwierdziłam, że na razie sobie tylko tak ozmyłam, że włosy, zrobiłam sobie pielęgnację twarzy i że bardziej się ogarnę, jak wrócę, bo Nie, nie trzyma mnie stres, ale po prostu stwierdziłam, że chcę sobie dzisiaj zrobić jakieś takie bardziej fancy śniadanko i nie chcę się z tym spieszyć, ani zrobieniem, wiecie, jakiejś jajecznicy czy czymś takim, a, ani z tego jedzeniem, więc zjem już jak wrócę, chociaż jestem e, dosyć głodna. E, włosów też stwierdziłam, że nie myję, umyję zaraz jak wrócę, bo sobie chcę zrobić wcierkę, a wcierkę zawsze warto podsuszyć i wiecie, e, włosinki, więc zrobię to zaraz jak wrócę i się też pomaluję, bo będę dla was nagrywać, także e, jedziemy odebrać wyniki, no i potem co? <laughs> Zwykły dzień, opowiem wam trochę, jak teraz wygląda moja codzienność. Także ja jadę <laughs> odebrać wyniki, jest oczywiście strasznie gorąco. Mam na sobie taki topik z Zary i takie spodenki w kwiatuszki z Shein, które mam już kilka lat, więc pewnie możecie je dobrze kojarzyć, ale one zawsze na mnie były takie duże, że to rozcięcie w ogóle nie było widoczne. Ale ostatnio wiem, że trochę osób zauważyło, że przytyłam, bo chodzę ostatnio sukcesywnie na siłownię i słuchajcie, muszę się wam pochwalić, że po raz pierwszy w życiu ważę pięćdziesiąt kilo, zawsze ważyłam czterdzieści dwa. Nie, nie wiem, to chyba nie widać, że to jest aż osiem kilo, bo to się w sumie rozłożyło trochę w czasie, ale no dobra, w ciągu ostatniego pół roku przytyłam z czterdziestu czterech, pięciu, więc tak pięć sześć kilo i teraz jakby <laughs> jak mi urósł tyłek, to otwierają mi się tutaj te spodenki, no ale dobra. Dobra, jestem, idę. Czy to mój ostatni raz tutaj w życiu? Możliw. Dobra, jestem już w domu, zjadłam sobie właśnie śniadanko, zrobiłam sobie teraz e, herbatkę, przyszłam na taras. Dostałam w ogóle książkę, ale robimy teraz za jeden z elementów konstrukcji statywu. Zaraz idę się ogarniać i nagrywać, chociaż powiem wam, że mam jakby takie emocje. No mówię wam, ja nie byłam zestresowana w ogóle tymi wynikami matur, bo y, są dokładnie takie, jak się spodziewałam. Wiecie, jakby moje emocje skupiają się w kierunku tego, że tak ciężko mi się zająć czymś innym, ale już się zaraz biorę do nagrań, bo właśnie napisali do mnie znajomi, że wieczorem idziemy na jakieś piwko. Także to wieczorem mam moje świadectwo maturalne w sztukach dwóch. E, zaraz się też zaloguję na stronę rekrutacji mojej uczelni i tam wklepię te wyniki, żeby mieć już wszystko gotowe, bo to trzeba zrobić do jutra. Wyniki mam dwudziestego czwartego sierpnia, więc, yy, a ja wracam dwudziestego piątego z mojej kolejnej podróży, by the way, yy, więc jak się dostanę, to zaraz po powrocie będę musiała lecieć zawieźć papiery, ale dobra, więc się otwiera. I mamy, no, muszę wam pokazać tak, bo tu jest, jest PESEL i wszystkie dane, o właśnie znajomi do mnie piszą, hejka, jak tam, jak ci poszła maturka, zaraz będę odpisywać. Mam w dwóch sztukach, bo jedno pewnie będę oddawać na uczelni, więc tak, z przedmiotów obowiązkowych w części ustnej egzaminu w dwa tysiące dwudziestym roku egzaminu nie przeprowadzono. Nie mieliśmy matur ustnych ani z polskiego, ani z angielskiego. Yy, fart. Po prostu fart. Dobra, w części pisemnej egzaminu na poziomie podstawowym Jed-, język polski osiemdziesiąt procent, wynik taki sam lub niższy uzyskało dziewięćdziesiąt sześć procent zdających, czyli cztery procent ludzi było tylko lepszych ode mnie. Język angielski sto procent, więc nikt nie był <laughs> lepszy ode mnie.
I matematyka dziewięćdziesiąt dwa procent, wynik taki sam lub niższy uzyskało dziewięćdziesiąt trzy procent zdających, czyli tylko siedem procent osób miało wynik wyższy ode mnie. Rozszerzenie. Język polski, tak jak wiecie, pisałam też rozszerzenie z polskiego, ale nie jest mi ono w ogóle potrzebne do rekrutacji. Pisałam je tak hobbystycznie, żeby zobaczyć, jak napiszę rozszerzenie z polskiego osoba, która nie miała rozszerzenia i która nie czytała lektur i przygotowywała się do tego na własną rękę. Także wy-, wyniki tych matur, które ja sobie tam pisałam, dodatkowo poznacie już niebawem, kiedy będę wam wypuszczać moje sposoby na naukę, notatki i tak dalej. Także stay tuned. Język angielski rozszerzony dziewięćdziesiąt procent. Taki wynik sam lub niższy uzyskał dziewięćdziesiąt jeden procent zdających. I rozszerzona matematyka siedemdziesiąt sześć procent. Taki wynik sam lub niższy uzyskało też dziewięćdziesiąt jeden procent zdających. No i chemia. Chemii też na razie nie zdradzam, to zostawiam wam przy notatkach, bo to nie jest mi w ogóle na razie potrzebne ani do rekrutacji, ani do niczego. No i co? <laughs> Nie wiem, czy się bardziej cieszę z tych wyników, w sensie powiem wam tak, nie byłam totalnie zaskoczona, bo jest to dokładnie to, czego się, e, spodziewałam. Natomiast cieszę się chyba bardziej z tego, że to już jest naprawdę taki koniec, taki wiecie, koniec, koniec. Jestem wolnym człowiekiem. Ym, mogę iść na studia, mogę iść do pracy, mogę mieszkać pod mostem. Fajnie, taki etap skończony w życiu, także ja teraz dopijam moją herbatę i idę się, e, ogarniać, bo dziś mam w planach dla was nagrać tego vloga i może jeszcze jeden film. E, myślałam o dwóch, ale skoro się umówiłam ze znajomym wieczorem, to nie zdążę aż tyle zmontować, a teraz właśnie dużo montuję i dużo dla was robię filmów, bo we wtorek wyjeżdżam, a jest sezon back to school i nie chcę was zostawiać bez filmu, więc teraz ciągle robię dla was back to school. A, gorąco jeszcze. Fajnie skończyć szkołę, wiecie, jak przez całe życie, całe dzieciństwo szkoła była waszym całym życiem, bo codziennie się chodziło do szkoły, a wakacje były też po to, żeby potem wrócić do szkoły. A teraz nie ma już nic. Jestem wolna. Juhu. Okej, sprawa wygląda tak, że jest godzina, e, szesnasta, ja się właśnie ogarnęłam, e, skończyłam tą rekrutację, porobiłam też obiad, zjadłam go i w ogóle. I coś mi nie pasuje w moim makijażu. Jest za jasne jak dla mnie, więc chyba jeszcze dokleję rzęsy i zmienię ten błyszczyk jednak na jakąś konkretniejszą pomadkę, bo tak coś mi nie gra w moim wyglądzie. I, y, będę nagrywać dla was teraz film i stwierdziłam, że skończę już tego vloga. To miał być taki daily vlog, ale w sumie skupiłam się dzisiaj na tych maturach i trochę wam, wam o tych maturach poodpowiad-, poopowiadałam. Zmontowałam już ten fragment, który mogliście zobaczyć do tej pory i stwierdziłam, że już zostawię tego vloga takiego typowo maturalnego, ale jak będziecie chcieli, to mogę, y, w przyszłym tygodniu nawet ponagrywać jakieś daily vlogi, jeżeli byście, y, chcieli. Także to tyle, jeżeli chodzi o ten dość nietypowy odcinek Back to School połączony z takim vlogiem. Y, jak zawsze czekam na wasze komentarze i na, na wasz feedback. E, w komentarzach będę wam oczywiście odpisywać. Zapraszam was standardowo na mojego Instagrama, TikToka, tam znajdziecie mnie z pewnością najprędzej, ale my też tutaj na YouTube widzimy się w kolejnym filmie już niedługo. Zostawcie proszę kciuka w górę, komentarz oraz subskrypcję, jeżeli wam się podobało i do zobaczenia w kolejnym odcinku już bardzo niedługo. Buziaki. Pa!